I teraz wyobraź sobie, że ta dziewczynka musiała się przebrać. Musiała ukryć to, za czym tęskni. Tak jakby założyła za duże ubranie. Może to jest jakiś worek, bo chciała się schować? A może to jest jakaś zbroja, gdzie wyszła na wojnę z całym światem? Tak jakby chciała schować te wszystkie pragnienia i tęsknoty przed innymi kobietami, przed innymi mężczyznami. A może ma przemalowaną twarz? To jest coś, co ją chroniło przez te wszystkie lata. Mogą to być też za duże spodnie. To jest coś, co pomogło jej przetrwać. I teraz spójrz na nią i otwórz na nią swoje serce. I zauważ, że to wymagało wiele odwagi, aby się tak przebrać. I być może właśnie w tym przebraniu chodzisz do dzisiaj.